Dzisiaj mamy ważne wiadomości z Ukrainy. Po tym jak Ukraina doświadczyła największych i najgorszych rosyjskich ataków powietrznych z użyciem setek dronów i rakiet, kraj ten wkrótce otrzyma ogromne wsparcie dla swojej obrony powietrznej. Zachodni sojusznicy postanowili znacznie zwiększyć produkcję tysięcy rakiet obrony powietrznej, aby zabezpieczyć przestrzeń powietrzną Ukrainy. Wielka Brytania ogłosiła największy jak dotąd pakiet obrony powietrznej dla Ukrainy, zobowiązując się do dostarczenia ponad pięciu tysięcy zaawansowanych pocisków w ramach przełomowej umowy o wartości trzech i trzech dziesiątych miliarda dolarów. Pociski te produkowane przez firmy Thales w Belfaście są precyzyjnie kierowane, szybkie i odporne na zakłócenia elektroniczne, co znacznie wzmacnia obronę Ukrainy przed rosyjskimi dronami zagrożeniami z niskiej wysokości. Pakiet obejmuje zaawansowane rakiety F Z dwieście siedemdziesiąt pięć L G R, zaktualizowane obecnie o naprowadzanie laserowe. Są one kompatybilne z mobilnymi systemami Vampire Ukrainy, stanowiąc ekonomiczne rozwiązanie do przechwytywania dronów w zasięgu trzech kilometrów. Ponadto Wielka Brytania dostarczy lekkie pociski wielozadaniowe, systemy naprowadzane na podczerwień ważące trzynaście kilogramów każdej, zdolne do namierzania wolniejszych, nisko lecących zagrożeń, takie jak rosyjskie drony Shahed w zasięgu do ośmiu kilometrów. Taki kompleksowy pakiet znacznie zwiększy zdolność Ukrainy do obrony, zwłaszcza biorąc pod uwagę rosnące uzależnienie Rosji od ataków dronów. Rzeczywiście taktyka powietrzna Rosji uległa radykalnej zmianie i obecnie koncentruje się na wystrzeliwaniu ogromnych rojów dronów, zamiast polegać w dużej mierze na drogich i rzadkich pociskach manewrujących lub balistycznych. Ostatnie rosyjskie ataki zazwyczaj obejmują setki dronów, często łącząc drony bojowe Shahed z dronami pozorującymi Gerber, aby nasycić i przytłoczyć ukraińskie systemy obrony powietrznej. Intensywność tych ataków wzrosła, siły rosyjskie obecnie wystrzeliwują nawet duże formacje dronów w godzinach porannych zamiast głównie ataków nocnych. Ta ciągła presja znacznie wyczerpuje zasoby obrony powietrznej Ukrainy i utrudnia ciągłą obronę. W obliczu tych trudnych warunków Ukraina strategicznie rozdziela swoje ograniczone zasoby zaawansowanych przechwytujących pocisków takich jak Patriot, Iris-T lub SAMP-T wyłącznie w celu neutralizacji rosyjskich zagrożeń balistycznych i hipersonicznych, zachowując swoje ograniczone zapasy na najbardziej krytyczne zagrożenia. Jednak sama liczba rosyjskich dronów coraz bardziej wyczerpuje te zasoby, czasami pozwalając rosyjskim pociskom przebić się przez obronę. Dzięki dostawie ogromnej liczby pocisków z Wielkiej Brytanii Ukraina będzie miała lepszą pozycję do przechwytywania większych rojów dronów, a nawet niektórych ataków rakietowych, zmniejszając w ten sposób skuteczność rosyjskich ataków powietrznych. Chociaż te pociski krótkiego zasięgu nie mają zdolności przechwytywania szybkich zagrożeń balistycznych, jaką zapewniają systemy takie jak Patriot, ich duża liczba gwarantuje, że mniej pocisków przedostanie się przez parasol obronny Ukrainy, ostatecznie ratując życie cywilów i infrastrukturę krytyczną. Ukraina przechwytuje obecnie około osiemdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu procent nadlatujących rosyjskich dronów i pocisków, co znacznie zmniejsza liczbę ofiar i szkód. Utrzymanie tak wysokiego wskaźnika przechwytywania ma kluczowe znaczenie, ponieważ każde udane przechwycenie pozwala oszczędzać ograniczone zasoby obrony powietrznej i bezpośrednio zmniejsza zdolność Rosji do terroryzowania i wywierania presji na Ukrainę poprzez ataki powietrzne. Poszukując trwałego i strategicznego rozwiązania, Niemcy inicjują znaczącą zmianę w europejskich zdolnościach obrony powietrznej, planując krajową produkcję pocisków przechwytujących Patriot. Według niemieckiego generała dywizji Christiana Freudinga Niemcy tworzą obecnie krajowe linie produkcyjne pocisków przechwytujących Patriot, a pierwsze dostawy spodziewane są pod koniec dwa tysiące dwudziestego szóstego roku lub na początku dwa tysiące dwudziestego siódmego roku.
Utworzenie linii produkcyjnej kontrolowanej przez Europę zapewni Niemcom i Europie niezależność w zarządzaniu dostawami pocisków, znacznie wzmacniając zdolności obrony powietrznej na całym kontynencie w obliczu ciągłych zagrożeń i prowokacji ze strony Rosji. Krok ten oznacza również, że kraje europejskie będą teraz bardziej skłonne do wysyłania części swoich istniejących zapasów rakiet na Ukrainę, ponieważ będą miały świadomość, że w przyszłości będą mogły je łatwiej i szybciej uzupełnić. Posunięcie to stanowi znaczącą zmianę strategiczną w kierunku zwiększenia europejskiej autonomii w zakresie systemów obrony powietrznej, zmniejszenia zależności od produkcji amerykańskiej, zapewnienia długoterminowego, zrównoważonego wsparcia dla Ukrainy i szeroko pojętej obrony europejskiej. Kanclerz Niemiec Friedrich Merz potwierdził ten kierunek, potwierdzając rozmowę z prezydentem Trumpem na temat nabycia przez Niemcy dodatkowych systemów Patriot produkowanych w U S A specjalnie dla Ukrainy. Ogólnie rzecz biorąc, znacznie częste dostawy, takie jak ostatni pakiet z Wielkiej Brytanii zawierający pięć tysięcy pocisków, mogą być dopiero początkiem, ponieważ Niemcy rozbudowują swoje zdolności produkcyjne w zakresie pocisków Patriot. Umożliwi to natychmiastową wysyłkę już dostępnych pocisków na Ukrainę, zmniejszając jej podatność na ataki rosyjskich pocisków i dronów w momencie, gdy jest to najbardziej potrzebne. Takie trwałe wsparcie znacznie ustabilizuje ukraińską przestrzeń powietrzną i osłabi jedno z głównych narzędzi strategicznej presji Rosji, umożliwiając Ukrainie przeznaczenie większych zasobów i sił zbrojnych na operacje lądowe. Jeżeli jesteś przeciwny inwazji na Ukrainę i chcesz wesprzeć pracę, którą wykonuję, rozważ subskrypcję naszej własnej niezależnej strony informacyjnej. Można tu znaleźć nasze ekskluzywne spostrzeżenia strategiczne, kompleksowe przeglądy wszystkich frontów i regularne filmy z analizami taktycznymi. Subskrybując nie tylko pokażesz swoje wsparcie dla tego kanału, ale także pomożesz i obronisz niezależne dziennikarstwo. Link do naszej strony internetowej znajduje się w opisie. Dziękuję za obejrzenie tego raportu i doceniam wszystkich, którzy do nas dołączyli.